Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak mieć nieograniczone miejsce na zdjęcia w swoim telefonie. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. W obecnych czasach robimy dziennie dziesiątki, a nawet setki zdjęć naszymi telefonami i wcześniej czy później pojawi się Wam problem z pamięcią na te zdjęcia w Waszym telefonie. Pokażę Wam rozwiązanie, dzięki któremu będziecie mieć nieograniczone miejsce na Wasze zdjęcia. A więc, żeby właśnie uzyskać takie nieograniczone miejsce na swoje zdjęcia, musimy na początek zainstalować aplikację, która nam w tym pomoże. W tym celu uruchamiamy sklep Play do pobierania aplikacji i w polu wyszukiwania wpisujemy zdjęcia Google. Szukamy takiej aplikacji. Ja sobie wpiszę zdjęcia Google i klikam. I to jest właśnie pierwsza aplikacja na tej liście. Także link do tej aplikacji będzie również w opisie tego filmu. Także pobieracie tę aplikację na telefon i instalujecie. Po zainstalowaniu aplikacji minimalizujemy sklep Play i uruchamiamy aplikację właśnie Zdjęcia Google. I następnie, aby móc korzystać z tej aplikacji, musimy zalogować się na nasze konto Google. Jeżeli nie macie takiego konta, warto to konto założyć, bo dzięki temu uzyskacie dostęp do nieograniczonego miejsca na wasze zdjęcia. A więc po uruchomieniu aplikacji klikamy w lewym górnym rogu ikonę trzech poziomych kresek. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami. My musimy kliknąć w zakładkę Ustawienia. Następnie klikamy pierwszą zakładkę na samej górze, kopia zapasowa i synchronizacja. No i tutaj bardzo ważna rzecz, musimy tutaj przy tym ustawieniu kopia zapasowa i synchronizacja włączyć to ustawienie, czyli przesunąć ten suwak w prawo, tak jak jest to u mnie włączone. Jeżeli to zrobicie, przechodzimy dalej, czyli klikamy na zakładkę rozmiar przesyłanych plików. Klikamy, to jest ta zakładka. No i tak jak wspominałem na początku filmu, wybieramy opcję wysoka jakość, bezpłatne miejsce bez ograniczeń. Dzięki wybraniu tej funkcji właśnie będziemy mieć bezpłatne, nieograniczone miejsce po prostu na nasze wszystkie zdjęcia z naszego telefonu. No i przy okazji zachowamy świetną jakość i mniejszy rozmiar plików, więc zaznaczamy tą opcję. Następnie musimy przesunąć te ustawienia nieco niżej i teraz jeszcze, żeby te zdjęcia z automatu z naszego telefonu lądowały po prostu w tej chmurze, to musimy zaznaczyć, aby te zdjęcia właśnie były tworzone przez kopię zapasową, przez sieć komórkową i tutaj zaznaczamy właśnie jako zdjęcia.
I dzięki temu właśnie od tego momentu każde zrobione zdjęcie automatycznie będzie przesyłane, synchronizowane właśnie na tej chmurze zdjęcia Google w tej aplikacji. Jeżeli będziemy chcieli jeszcze przesyłać i synchronizować wideo, materiały wideo, to oczywiście będziemy mogli też zaznaczyć. To już zależy od Waszych preferencji. Dzięki temu przy tak skonfigurowanej tej aplikacji od tego momentu wszystkie Wasze zrobione zdjęcia będą właśnie pojawiały się w tej aplikacji, czyli w tak zwanej chmurze. I nawet jeżeli zniszczycie telefon bądź zostanie uszkodzony, to wszystkie zdjęcia będą dostępne właśnie w Waszej chmurze. No i przy okazji, jeżeli Wam się skończy pamięć w Waszym telefonie, no to możecie te zdjęcia spokojnie usunąć, ponieważ one tutaj będą dostępne w tej aplikacji zdjęcia Google. Więc w ten sposób możecie właśnie mieć nieograniczone miejsce na swoje zdjęcia w telefonie. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!